Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałem też powiedzieć coś więcej o wybaczeniu. <clears throat> Czyli dokładnie wybaczenie jest uwolnieniem nas od złego ducha. Czyli to jest ważne, że poprzez to, że my wybaczamy jakiejś osobie, która nas skrzywdziła, uwalniamy się od tego złego ducha, który, który w tym momencie, jeżeli ta krzywda się stała, to zaczyna nas atakować i najczęściej chęciami odwetu lub jakąś złością lub nienawiścią, abyśmy tej osobie, która nas zaatakowała, zrobili krzywdę. Czyli ja tu tak krótko to opisałem. Wybaczenie jest uwolnienie nas od, uwolnieniem nas od złego ducha. Kiedy poprzez krzywdę drugiej osoby właśnie ten zły duch ma do nas dostęp, czyli ma do nas dostęp wtedy i namawia nas do odwetu, do tej osoby, która nas skrzywdziła, czyli na nienawiść do niej i zrobienie jej krzywdy lub złorzeczenie. Tak działa zły duch. Natomiast wybaczenie tutaj jest uwolnieniem od złego ducha i pozbyciem się chęci odwetu, nienawiści bądź zrobienia krzywdy tej osobie. Bo do czego to prowadzi, czyli, czyli do czego to prowadzi, kiedy my nie wybaczymy, nie? No i to może właśnie prowadzić przede wszystkim do tych, do tych odwetów, do, do, do nienawiści bądź, bądź do, do, do złorzeczenia, nie? Czyli wtedy wszystko to, co podsuwa nam, nam zły duch, jakby my jeszcze nie wiemy, czasami jest tak, że nie wiemy, że to jest od złego ducha, nie? Czyli tutaj jest bardzo ważne, że jeżeli taka krzywda się dzieje i nam przychodzą takie myśli odwetu, myśli nienawiści, to żeby wiedzieć, że to jest od złego ducha, nie? Że, że to jest na sto procent od złego ducha, który nas nastawia przeciwko tej, tej osobie. No i tak jak na początku powiedziałem, że uwolnieniem się od niego, nie? Uwolnieniem się od niego jest wybaczenie tej osobie. A jak to, na, jak to wygląda w praktyce? W praktyce to można zrobić w ten sposób, siedząc przykładowo w pokoju samemu, po prostu jej wybaczyć, powiedzieć: wybaczam tej osobie, czyli wymienić jej imię, wszystko w imieniu Jezusa Chrystusa i jej błogosławię. Nie? I to powinno wystarczyć. No i tutaj wczoraj Rozmawiałem z taką pewną kobietą, pisałem z nią i ona znowu powiedziała mi, że jest skrzywdzona przez swojego partnera w jakiś tam sposób, no i czuje w sobie nienawiść, nie? No to ja z nią tam chwilę pisałem i po prostu no napisałem, że jednak tu jest, tu jest też potrzebne to wybaczenie. Czyli dokładnie chodziło mi o to, żeby ona się uwolniła od, od tego po prostu, od tej nienawiści, nie? Którą, którą czuje do, do tego właśnie człowieka. Czyli, czyli o to chodzi, nie? Chodzi o uwolnienie dokładnie. Wybaczenie uwalnia nas od złego ducha, który nas namawia do odwetu, bądź wytwarza w nas nienawiść, bądź, bądź wytwarza w nas jakąś złość do tej osoby, bądź namawia nas do zrobienia krzywdy tej osobie, czyli tym jest wybaczenie, uwolnieniem się od złego ducha dokładnie, nie? Bo walka też nie jest z tamtą drugą osobą bezpośrednio, nie? Tylko jeżeli my zostaniemy przez tą osobę skrzywdzeni, wtedy ten zły duch ma do nas po prostu dostęp i tu jest właśnie ta walka z tym złym duchem, czyli jeżeli jest to wybaczenie, to na to miejsce wchodzi Bóg i wtedy wszystko On prowadzi, nie? Tak jak, tak jak, tak jak On chce, czyli, czyli te, te sprawy się rozwiązują powoli, ale w zupełnym spokoju i pokoju, czyli nie ma już tych chęci odwetu, czyli to jest dokładnie uwolnienie. I tu mam takie jeszcze jedno swoje świadectwo, kiedy napisałem list do pewnych osób, które zajmują się domem świętej Edyty Stein, bo ja też tam należę, no i, i to była, to była troszeczkę moja niewiedza, nie? Z tym listem, czyli, czyli opisałem coś, czego, czego dokładnie nie ma, nie? Czyli z niewiedzy mojej, nie? I, i później y, ja chcę powiedzieć tutaj dokładnie, że chodzi o to, że y, ja miałem, zacząłem mieć takie, takie mocne myśli i też odczucia takie negatywne i oskarżenia przede wszystkim, że ja to napisałem i tak dalej. I to mnie zaczęło dręczyć i męczyć, nie? I byłem akurat na modlitwie przed Przenajświętszym Sakramentem, nie? I to mi bardzo zaczęło przeszkadzać. I wtedy tu chcę też powiedzieć, że ja też wybaczyłem, ale sobie, że to zrobiłem. Czyli wybaczyłem sobie i w jednej chwili to odeszło. Dosłownie w jednej chwili odeszły te wszystkie myśli, te wszystkie, te wszystkie dręczenia, który, które, które ja, których ja wtedy doświadczałem, nie? Odnośnie właśnie tego listu, nie?
No i to jest takie, takie moje po prostu te świadectwo, że jeżeli y, y, ty co, czasami coś źle zrobisz, nie? I, i przychodzą oskarżenia, nie? Że ty coś źle zrobiłeś, to też jak najbardziej, żeby się uwolnić od tego, od tych oskarżeń, bo to jest naprawdę nieprzyjemne. Musisz, powinieneś sobie wybaczyć. Czyli tu jest taka wskazówka i wtedy odetniesz to wszystko. Odetniesz tego złego ducha, bo to też jest ten zły duch, który ma właśnie dostęp do ciebie, nie? Tak jak tutaj w tym przypadku, czyli, czyli wybaczyć komuś, kto ci zrobił krzywdę, bądź wybaczyć sobie, jeżeli ty coś zrobiłeś nie tak, nie? I, i w tym momencie są oskarżenia, nie? No i także <clears throat> tym króciutko dzisiaj chciałem się podzielić.